Cześć, ja jestem Wera, a to mój partner Leon. W kwietniu tego roku, czyli 2025, postanowiliśmy kupić busa i przerobić go na nasz wymarzony dom na kółkach. Z zerowym doświadczeniem, powinnam tutaj to zaznaczyć. Co wynikło z naszego braku wiedzy? Wyszło dzisiaj parę rzeczy. Dół był robiony, no <laughs> mega ją widać. I stanęliśmy przed też takim wyborem, czy albo wymieniamy całą tą ćwiartkę, wiecie, jakby tego busa i trochę sobie tego nie wyobrażam. Cofnijmy się jednak do samego początku. Oto nasz Troublemaker aka Fiat Ducato Multijet z 2014 roku, zaraz przed liftem. Ma on pojemność silnika o wielkości 2,3 i ma 130 koni mechanicznych. Jeśli chodzi o pakę, to jest to taki typowy średni bus o wielkości L3H2. Dzisiaj zaczynamy pierwszy dzień naszej renowacji Ducato.
Pracę zaczęliśmy od ściągnięcia wszelkich zbędnych materiałów, czyli tak jak widzicie tutaj ta cała sklejka drewniana po prostu idzie do ściągnięcia, bo i tak musimy docelowo nałożyć na nią izolację.
Zero instrukcji. Żeby ogarnąć, o co chodzi, ściągnęliśmy tą płytę drewnianą, która osłaniała blachę. I tu jest bardzo ładnie. No tu też po prostu brudno, jak widać. Ale z tej strony tutaj też blacha jest ładna, ale tu dół był robiony. Okej, czuję, że będzie najlepiej, jak wyjaśnię Wam sytuację już teraz. Pamiętacie moje słowa z początku filmu?
I stanęliśmy przed też takim wyborem, czy albo wymieniamy całą tą ćwiartkę, wiecie, jakby tego busa i trochę sobie tego nie wyobrażam.
No właśnie, to powiedziała Wera kilka dni po odkryciu tego fuck-upa. I choć wtedy sobie tego nie wyobrażała, to nie zmieniało suchych faktów. Jeśli chcemy budować vana, to trzeba wymienić cały bok wraz z drzwiami bocznymi, bo one również zostały. Przy kupnie wiedzieliśmy o stłuczce, jednak wydarzyła się ona lata temu, a sam właściciel regularnie nimi jeździł i powiedział, że wszystko było w porządku. No i na pierwszy rzut oka tak się wydawało. Jednak czas to zweryfikował i 1/4 auta była do wymiany. Ta dwójka po prostu jeszcze tego nie wie.
Jak to przeoczyliśmy, zapytacie? Z perspektywy czasu też się nad tym zastanawiam. Ale wiadomo, każdy Polak jest mądry po szkodzie. Myślę, że przede wszystkim brak doświadczenia i ekscytacja takim zakupem po prostu zrobiły swoje. Nie pozostało nam jednak nic innego, jak po prostu działać dalej, bo szczerze nie wiedzieliśmy, co mamy dalej z tym zrobić. Dobra, ściągnęliśmy już ściany, zaraz je pokażę, a chcę jeszcze dzisiaj ściągnąć podłogę, tylko że jest ona przymocowana takimi dzędzlami, których no nie da się po prostu wykręcić, więc musimy je przewiercić. No i musimy dzisiaj chociaż powierzchownie ogarnąć całego busa w środku, bo będziemy w nim spać. To jest nasza pierwsza noc w busie. Trochę nie mamy innego wyboru, bo jesteśmy na pięknej działce, ale nie mamy gdzie spać, <laughs> więc dzisiaj bierzemy się za sprzątanie i ogarnianie. Na szczęście trochę się bałam, najbardziej się boję podłogi, ale trzymajcie kciuki, że będzie dobrze. No, więc ściągamy właśnie podłogę. I mamy piękny zachód, ale już trochę chłodno robi, ale będziemy działać jeszcze pewnie do nocy. Najgorsze jest to, że ja ci nie mam jak pomóc. <laughs> No bo ja się na tym nie znam.
No. Myślisz, że ja się znam?
Wpisać w Google?
Tak.
Dobrze, to wpiszę. Póki mamy taki piękny zachód, jeszcze odrobinę światła, to wam pokażę, jak to wygląda. Ściągnęliśmy te ściany i no blacha bardzo ładna, ta tutaj. Tutaj jest czyściutka, tu jest taka trochę brudna, ale to wszystko jest na szczęście tylko brud i kurz. No to jest ta wcześniejsza. Zaraz zabieramy się za podłogę, której przytwierdzenia wyglądają tak i nie prezentują się zbyt pięknie. Ale damy radę, a bardziej Leos da radę. Dobra, sytuacja wygląda następująco. Mamy piękny zachód z tyłu i pełnię dzisiaj. Ale no podłoga nie jest jeszcze ściągnięta, bo nie możemy się przewiercić i próbujemy sił. Znaczy bardziej Leon próbuje. A ja stwierdziłam, że przydam się inaczej i po prostu zacznę już odkurzać i myć tą blachę, bo no syfu trochę jest, a jednak mamy tu dzisiaj spać, więc trzeba chociaż trochę to oczyścić, więc do roboty. Mała zmiana planu. Odkurzacz tutaj na razie nie pomoże, dopóki nie wejdzie podłoga.
Tak się prezentuje nasza pierwsza noc w naszym busie. Nie jakaś luksusowa, ale mam nadzieję, że za jakieś pół roku będzie luksusowo tutaj. Wyszło dzisiaj parę rzeczy, które no trochę nas zmartwiły, a z drugiej strony jakby to są rzeczy po prostu do zrobienia, jak trzeba będzie, to je zrobimy i tyle. I bardzo mi się spodobało to, jak ciocia Lona nam powiedziała o tym, żeby myśleć etapami, bo inaczej nie dojdziemy do celu po prostu, bo on się będzie wydawał zbyt duży i to mega działa. Po robocie. Dzień drugi. Pierwsze sprzątanie takie większe za nami. No, wszystko mi boli. Robiliśmy chyba tak 10 godzin, ale warto. Następnym krokiem było odrdzewianie. Głównie podłogi, ale my oczyszczaliśmy również przestrzeń za nadkolami. Generalnie jest to świetny test cierpliwości, a mi takowej często brakuje, <laughs> więc średnio z moich ust padało jedno przekleństwo na minutę. Ale wracając, odrdzewić odrdzewiliśmy i tutaj się chwalę, o proszę, jak nam cudownie to wyszło. I z drugiej strony też. Zakleiliśmy również dziury w podłodze włóknem szklanym, ponieważ ktoś kiedyś na nielegalu dostawił sobie kanapę z tyłu. Czy ktoś jest jeszcze zdziwiony? Nas już chyba nic nie zdziwi. Pomiędzy pracami nad busem a decyzją, co tak naprawdę do końca z nim robimy, wybiły święta wielkanocne. Szczerze, w tym momencie, przy tych świętach, naszą radość z kupna tego busa i w ogóle takiej wizji przyszłości tego, że moglibyśmy w nim mieszkać i żyć takim życiem, jakie nam się marzy, to po prostu te wszystkie uczucia przyćmiły problemy i szczerze <laughs> po prostu wstyd. No bo Ciężko przyznać się do takiego błędu jak bycie oszukanym przy kupnie samochodu, pojazdu, czegokolwiek tak naprawdę większego, w co się włożyło pieniądze, na które się też ciężko pracowało po prostu. Postanowiliśmy zrobić sobie małą przerwę z dala od Ducato, głównie po to, aby zebrać myśli. Ja w międzyczasie pisałam pracę licencjacką i kończyłam studia i chodziłam na dużo spacerów. Spacery pomagają oczyścić głowę. I przyszedł ten moment, że musieliśmy stanąć przed wyborem. A opcje mieliśmy dwie. Mogliśmy albo się poddać i sprzedać busa i zrezygnować z mojego największego marzenia, jakie kiedykolwiek miałam, a nie mam ich dużo w swoim życiu. Albo przełknąć dumę, przyznać się do błędu i po prostu cisnąć dalej.
Ej, tu ją widać.
No, <laughs> mega ją widać.
No.
Niebo można zobaczyć tutaj, o. Tak bardzo się cieszę, że znowu robisz ze mną busa, a nie sam. Aby zamknąć etap odrdzewiania, odtłuściliśmy podłogę i zabezpieczyliśmy ją podkładem epoksydowym. My nanieśliśmy nasz podkład pędzlem, ale wiem, że są też takie w sprayu. Które lepsze? Szczerze tutaj zdania są mocno podzielone. Dobra woda. Pochwalam nasze malowanie, bo w kamerze wygląda lepiej niż w rzeczywistości.
No i dobrze, nie pokazuj tylko tam tych niedociągnięć, nie?
<laughs> To na ten bok nie patrzmy.
Weź tutaj, ja wkleję takie ten. Jak w to szybko się robi.
<laughs> To już tu będzie... Tu jest...
Tu już jest zmieniony bok.
Tak, tu jest wymieniony bok. I tu jest wszystko nowe się.
Wszystko jest ładnie proste.
<laughs> Zrobimy jak ten, jak taki pop, pop.
No.
O. Więc dzisiaj będziemy robić podłogę i na ten podkład nakładamy farbę poliuretanową. Więc będzie easy job, bo tylko to jest dzisiaj do zrobienia, plus nałożenie podkładu na dziury po żywicy, które są tutaj, no bardziej już dziury z żywicą i zrobienie tego po prostu pod spodem i jeszcze na dachu, tam w tej dziurze. No, więc coś czuję, że dzisiaj się z tym szybko wyrobimy. Przed zachodem słońca nawet.
Ociupinkę tylko, tak? Dobra, mieszamy i działamy. I tak oto wygląda skończona podłoga. No sama podłoga to jak nówka z salonu. Serio. Także na dzień dzisiejszy kończymy. Jesteśmy mega, mega zadowoleni, bo w końcu widać jakikolwiek efekt. Bo ta rdza to naprawdę było jej dużo i dużo czasu po prostu to zajęło. Żyjemy w wyidealizowanym świecie. Na social mediach widzimy same sukcesy. Ten się zaręczył, ta kupiła piąty dom, a koleżanka z podstawówki pracuje na najwyższym szczeblu w korpo. W tym świecie nie ma po prostu miejsca na błędy. Bo błędy nie są idealne. Tak bardzo boimy się potknąć, że często nawet nie próbujemy. Ale czy naprawdę chcemy, aby strach stawał nam na drodze do marzeń? I najważniejsze, czy błąd oznacza od razu porażkę?